Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Scribblenauts Unlimited i powracamy do tej gry po sporej przerwie. Dlaczego była przerwa? Ponieważ nie mogłem nagrywać. Od co? Ehm, tak, zaczynamy już taki finalny etap, można by powiedzieć, ponieważ um, zostały nam już trzy mapy, ostatnia trójka, jej, i myślę, że e, po jednym odcinku na każdą mapę sobie zrobimy, bo czemu by upychać to wszystko w dwa, czy tam jeden nawet. Więc zaczniemy sobie od Kana Craters. Jeja. Czyli rozumiem, że jesteśmy na księżycu. Nice. Okej, no dobra, krowa. W sumie kiedyś dawaliśmy kosmitom krowy. Może i przynieśli je tutaj. Dobra, co ty chcesz? I have no idea what this thing is saying. Oh. To nie wiem, może... Hmm... Eee, intelligent. Może teraz zrozumiesz. Nie, inteligencja nie pomaga zrozumieć krowy. Okej. To może... What? Czy... Okej, dobra, nie zadziałało, ale... Zrobił takie a, ja zawsze tak robię, jak im się coś podoba. Dobra, kurczę, co zrobić? Żebym zrozumiał krowy. Cow. Albo o, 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 o. A czy... Nie, clowny, clubby, cub, uh. Animal... Co jest animalic? O.
Hmm.
Nadal nic. Hmm. Translator. Może przetłumaczy. Tak, przetłumaczył, kurczę, translator krowiego języka. Nice. Eee, Okej. Krowa ma telefon, spoko. Eee, mamy tutaj jakiś księżycowy łazik, czy coś takiego. Dare to jump over the crater with a lunar rover. Okej. Czyli mamy przeskoczyć krater przez tym... Wow, wow! Okej, ciekawa misja, jeszcze chyba takiej nie mieliśmy. Podobnej. Chociaż trochę łatwa. What? Co to jest? Czemu... Czemu F P S mi spadają? Czemu tu jest wieloryb? Flying huge right. Whale. Czemu nie mogę, ale...
Kurczę, wieloryb. No nieźle. E, czy mogę go ujeżdżać? Tak! Dobra. Tak bardzo chcę teraz polecieć na księżyc. There has to be cheese here. Give me something to help mine for it. Proszę bardzo. O tak. Jak wszyscy dobrze wiemy z lekcji geografii, czy tam biologii, czy czegokolwiek, księżyc jest z sera. I need a vessel to pur pur pursue a space whale. A, okej, to o niego chodzi. A vessel. Ale tak trochę idź sobie stąd, bo to jest teraz mój wieloryb. No, czemu się spaliłeś? Aha, okej, dobra, czyli to było coś w rodzaju... Miał chyba z nim walczyć, a ja go ujeżdżam, więc nie mógł walczyć i walka byłaby przegrana. W końcu spalił mu się ten... Flying smelly pizza box! Nice, kurczak w kosmosie pizza. Zgaduję, że... Wow, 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 idź stąd. Dobra. I can't see Earth because this asteroid is in the way. Ale czemu, czemu ja muszę ja tak przesuwać? Przecież tu nie ma grawitacji. Jak ją ruszyłem, to powinna się poruszać ruchem jednostajnym, prostoliniowym, czy jakoś tak. I powinna tak się ruszać bez przerwy. Bo tu nie ma oporu powietrza. Czy ja dobrze mówię? Nie wiem. Staram się być mądry. Może mi to wychodzi. E, clear the ground for landing. A co tutaj niby jest? A, tu jest to coś. Nie wiem, co to jest. Move good size stalagmite. Okej. Okej, dobra, czyli stalagmity to są te od dołu do góry. Atakuj to! O, wieloryb, nice. Kurczę, to, to się nazywa damage. A. Proszę bardzo. Safe landing, fajnie, nawet flaga jest. Co to za flaga? Nie, to jest po prostu flaga. Mm, ty, panie, give me some vegetation to grow on the moon. O! Jakieś warzywko, które będzie rosnąć na księżycu. Mm, to oczywiście będą, nie wiem. Wow, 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 co się dzieje z F P S-ami? Nie, dobra, już jest w porządku. Nie, nie jest! Co jest?
Dobra, już. Spokój. Nie, nadal jest masakra. Kurczę, zaraz wracam. Okej, chyba będzie dobrze. O, ładnie, jest, jest, jest. Dużo F P S-ów, fajnie. Proszę tutaj, proszę ciebie, pomidora. Sadzaj go, kurczę, pięknie. Z pomidora drzewa, brzoza nawet, tak, <laughs> kurczę, czemu nie? Co to jest? Co to, to jest? Flying huge bolt. Hey, give me something to propel myself back to the space station. Jetpack? Co z ciebie za astronauta, że nie masz jetpacka? Duh. Adrift in space. A czy... Dobra, Space Station nic nie chce. Ty, panie, co ty tu robisz? Czemu, czemu jeszcze nie zostałeś rozsadzony na wszystkie strony wszechświata? Jesteś bez skafandra. Help me collect the space junk in this trash can. Okej. A w sumie bardzo szlachetny cel, kurczę, sprząta w kosmosie. Coś, coś tutaj jeszcze było. Była ta pizza, była ta pizza, jest pizza. Bierzę pizzę. Boże, ten wieloryb wygląda świetnie. Jeszcze w tym stroju żaby. Po prostu genialne. Um, I zgaduję, że to też. Wszystko, wszystko. Co nam tam jeszcze zostało? Zostały nam jeszcze tylko dłuższe misje. E, możemy pójść do kosmity, bądź tutaj mamy portal. Portal sobie zostawimy na, na koniec. E, Martian Invaders from Space. Yeah. No to nie było miłe. O, czyli jakieś... E, Mar... Mar... Marsz... Mart... Jak to przeczytać? Dobra, Mar... Marsh... Martians are invading the lunar settlement. Uh, create something that will chase away the invading alien cats. Okej, czyli Marsjanie atakują coś tam, no, te ich, ten ich domek. Muszę stworzyć coś, co zatrzyma, no może nie dosłownie, no ale po prostu muszę powstrzymać te koty. Alien. Sie, sie, tabi. Czy to są rasy kotów? Kaliko. Może nie znam się kompletnie na rasach kotów. Co może ich powstrzymać? Eee, mouse. Animal. Kurczę.
Nie? Jak to nie? Wszystkie koty gonią myszy. Idźcie, gońcie ją. I idźcie sobie stąd. No do cholery. To może... Hmm. Piłeczka. Gońcie ją. Nie, dobra, to nie są psy, one nie aportują. Co zrobić, żeby koty... Dog. Kurcze. Czemu ja tu na początku nie pomyślałem? No, ale jak tak można? O, dobra, okno przeżyło. Nie wiem jak, ale przeżyło. Wow, wow, co to jest? Czemu to jest pół zombie, pół robot? The cats are gone, but now the Martian dropped off space zombies. They look hungry. Write something to feed them and maybe they will go away. Um, dobra. Czyli zaatakowali nas teraz kosmiczni zombie, mimo że tu jest alien. Czyli kosmita. Dobra, mam im dać coś. Jeszcze raz, jeszcze raz. Aha, dobra, żeby są głodni. Dobra, dobra, nie. Jednym mózgiem się nie nają. Y, nie najedzą. Nie nają. Giant Brain. Proszę bardzo. Kurde, koleś, podziel się z kolegami. Fuck, nie zdążyłem sprawdzić, jak się nazywa ten pół zombie, pół y, robot. Spalili im stodołę. W sumie dobra, nie spalili, teraz się pali. Rozwalili piorunem. Uh, the Martian destroyed the entire farm. Write a place to live that will win withstand the Martian's attack. Um, mm-hmm, mm-hmm. Space Castle. Kurczę, dobra, Safe Castle powinno być. O tak.
Aha.
Już w sumie piorun walnie w zamek, to też się rozwali. No ale cóż. Czo, czo, czo? Czemu raz piorun rozwala, raz piorun, kurczę, przyspiesza rozwój roślinków? Uh, the Martian changed a sprout into a man-eating plant. Uh, do whatever it takes to protect the shelter from this creature. Okej. Dobra, czyli Marsjanin przemienił yy, roślinkę w, w roślinę jedzącą ludzi. I muszę zrobić wszystko, żeby ją powstrzymać. Co ty tam? Protect this from the plant. Okej. Dobra, ona tu idzie. Ja obronię! Mm, obronię ją. Znaczy tą farmę. Znaczy, dobra, nie, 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 nie. Po pierwsze, to ja chcę być nieśmiertelny.
Może idę na łatwiznę. Ale... Ale będzie dobrze. Eee, I może... Mam nadzieję, że bazuka zadziała. A tak! O tak! Wow! <laughs> Czemu zniknęły? To było takie fajne! Gigantyczna marchewka i sałata. Wejdź w lustro! To wszystko idzie w lustro? Czemu? Czemu? Aha, że niby odbiło się od lustra i rozwaliło mu statek. Ciekawe. Że też piorun może odbić się od lustra. No ale cóż, to jest Scribblenauts. Dobra, Martian Invaders from Space. Jej, siedemdziesiąt dziewięć Starite'ów. Wielorybie, czemu, czemu płyniesz sam? No. Dobra, już mogę nim sterować. E, do portalu. Kurczę. E, Danger Black Hole. O, ciekawie.
Hmm.
Dobra, jakieś działo. Mamy i czarną dziurę. Chociaż w sumie grawitacja przy czarnej dziurze jest na tyle wielka, że już tam by ich nie było. No, dosłownie. To jest taka siła, że z- zmiażdżyłoby ich w nic. Kurczę. Też swoją drogą, też nie wiadomo do końca, co są czarne dziury, z tego co wiem. Jest też teoria, że mogą nas wywalić na drugi koniec wszechświata i dużo jest teorii. To jest strasznie ciekawe i no, polecam poczytać czy coś. Okej, ale co my mamy w ogóle zrobić, bo ja nie przeczytałem w końcu. Się rozgadałem na temat czarnych dziur, kurczę, dobra, tutaj coś mamy. Ah, no żeż, kliknij na nią. Place someone who can study the black hole inside of the cannon. Um, okej. Pewnie jakiś astronauta. A, inside the cannon, okej. Okay. No nie wiem, czy wysyłanie człowieka do czarnej dziury jest jakieś fajne i mądre.
Hmm.
Czemu koleś z przepychaczem? It doesn't look like the researcher is coming back. No, już pewnie nie żyje. Uh, try to clog the black hole with something hairy. Mm, dobra. Czyli koleś po prostu nie wraca, a ja muszę um, dać coś owłosionego. Um, nie wiem. Yeti jest owłosiony i myślę, że dosyć rozumny. Damy radę. Nie mam pojęcia jak, <laughs> jakim sposobem on tam się zmieścił. Jest większy od tej tego działa.
A, czyli rozumiem, że hydraulik i mechanik też mają zdanie odnośnie posyłania żywych istot w czarną dziurę. Jej, the hair didn't work either. Try using the cannon to drive something into the black hole. Okej, czyli włosy też nie zadziałały, teraz e, coś, czym można wjechać do czarnej dziury, no to car. No okej. Samochód się zmieścił do ciała. No w sumie był mniejszy niż Yeti, no co się dziwić. Hmm. Jakiś kurczę kapitan. None of these solutions are working. Now it's time to use force. Load the cannon with something that will blow up the black hole. No nie wiem, czy jest taka możliwość, przynajmniej w realnym świecie, żeby czymś rozwalić czarną dziurę. No ale cóż, czym by ją rozwalić? Atomic Bomb. Pum. O, ona się powiększa. Ja nie zauważyłem nawet tego. No w sumie logiczne. O, wrócił. A gdzie Yeti samochód? The researcher has the <clears throat> solution: make the black hole implode by sending in another object with immense mass. Że mam załadować inny obiekt coś tam z masą. Z jakąś tam masą. Nie wiem, dużą masą? Nie wiem. Big rock. Nope. Eee, gigantic bomb. Jej. Nice. Fajnie. Ah, nie wiem jak wam, ale mi się strasznie podobają te misje w kosmosie. Może dlatego, bo lubię jakoś tam kosmos w jakimś stopniu. Okej, osiemdziesiąt. Fajnie, level completed. <clears throat> Continue. Nawet nie będę już sobie myślał, czemu ten wieloryb zawsze idzie w to miejsce. No w sumie dobra, tutaj zawsze był, dopóki go nie porwałem. E, nie mam pojęcia. Wow, wow! Jakie śmieszne ługi bugi. Nie mam pojęcia, ile trwa ten odcinek, ponieważ stopera nie włączyłem, więc nie będę się zastanawiać, czy on trwa długo, czy krótko. Po prostu myślałem, że go zakończę. Nie będziemy się bawić w dwie plansze na jednym odcinku. A, jeszcze tylko dwie. I do Lili. Dobra, tak więc dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam do subskrypcji kanału, dawania łapek w górę, oceniania filmu pod komentarzami. I do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć!